Wysoka inteligencja to jedna z najbardziej pożądanych w naszym społeczeństwie cech, dzięki której chociażby łatwiej przyswajasz wiedzę, szybciej rozwiązujesz problemy, a także z większą łatwością rozwijasz swoją karierę. Natomiast jeżeli chodzi o życie randkowe i relacje z innymi ludźmi, w tym relacje z kobietami, ta wysoka inteligencja często może zamienić się w bardzo poważną przeszkodę. I ja wiem o tym doskonale, dlatego że przez większość mojego życia duży iloraz inteligencji to była jedna, jedna z głównych rzeczy, która sprawiała, że nie miałem absolutnie żadnych sukcesów w relacjach z kobietami. Wiem to także, bo w programach mentoringowych czy szkoleniach, które prowadzimy w ramach marki Atrakcyjny Facet, uczestniczy wiele bardzo inteligentnych, bardzo ogarniętych życiowo mężczyzn, którzy mają za sobą całą gamę osiągnięć, natomiast z jakiegoś powodu czują niezadowolenie, brak satysfakcji, jeżeli chodzi o życie romantyczno-seksualne. I dzisiaj powiem Ci, jak dokładnie ta wysoka inteligencja utrudnia relacje z kobietami i co Ty, jako inteligentny mężczyzna, możesz zrobić, aby wreszcie to zmienić. Po pierwsze, chciałbym, żebyś zdał sobie sprawę, że jako inteligentny mężczyzna masz tendencję do nadmiernej analizy, do ciągłego myślenia, rozkminiania, rozważania, czy coś zrobić, czy nie. Jeżeli tak, to z jakich powodów, jeżeli nie, to z jakich innych powodów. I to bardzo utrudnia podejmowanie spontanicznych decyzji, tak ważnych w kontakcie z drugim człowiekiem, gdzie nie wszystko jest pod Twoją kontrolą i trzeba dynamicznie dopasowywać się do sytuacji i pozwalać sobie na spontaniczność, na podążanie za swoją intuicją, a nie tylko na chłodnej kalkulacji absolutnie każdego kroku, każdego zdania, każdego zachowania, które będziesz przejawiał. I jeżeli przypomnisz sobie, jak to wyglądało za czasów liceum, to raczej nerdy czy osoby, które miały bardzo dobre oceny, byli takimi wzorowymi uczniami, zawsze się dobrze zachowywali, byli tacy idealnie ułożeni, to nie były raczej osoby, które jakoś szczególnie dobrze radziły sobie z dziewczynami. Ale jak spojrzysz sobie na takich szkolnych idiotów, mówiąc to wprost, chłopaków, którzy niezbyt dobrze się uczyli, mieli wyrąbane na wiele rzeczy, może skupiali się głównie na sporcie, może po prostu rozrabiali, mieli kompletnie gdzieś naukę i całą strukturę szkolną i jak się z nimi rozmawiało, to czułeś, że nie ma pod tą kopułą zbyt wiele materiału. Natomiast to były najczęściej osoby, które za czasów szkolnych czy za czasów studenckich, i dalej tak jest również w, na dalszych etapach życia, bardzo dobrze mogą sobie radzić z kobietami, mimo że nie mają zbyt dużo wartości intelektualnej do przekazania, dlatego że to są osoby, które nie gromadzą całego tego bagażu intelektualnego, wszystkich tych myśli, tylko bardziej robią, jeżeli mają na, co, na to ochotę i myślą zdecydowanie mniej. Ten proces decyzyjny jest znacznie krótszy Idą bardziej za tym, że chcą coś zrobić i ewentualnie o konsekwencjach myślą dopiero po podjęciu takiego zachowania. I to są rozkminy w stylu, jak teraz ją idealnie pocałować, w jaki sposób do niej podejść, żeby to było optymalne, żeby powiedzieć najlepszy możliwy tekst, żeby od idealnego kąta zagadać tą dziewczynę, albo gdzie dokładnie spotkać się na randkę i następuje research przez trzy godziny idealnego miejsca na randkę, wszystko musi być zaplanowane, dopieszczone na ostatni guzik. I taki facet, zamiast po prostu cieszyć się interakcją z kobietą, zamiast po prostu do niej podejść, zamiast po prostu do niej napisać, oczywiście myśląc przez chwilę przynajmniej, w jaki sposób chciałby tę wiadomość sformułować, albo z jaką intencją idzie na spotkanie z dziewczyną, to taki facet wpada w totalny paraliż, rozkminia absolutnie wszystko w każdej sekundzie, zamiast być z dziewczyną tu i teraz, siedzi w swojej głowie. To jest ogromny ciężar, ogromny balast, który taki mężczyzna, taki inteligentny mężczyzna sobie dokłada. I to wynika też często z chęci przewidzenia i skontrolowania absolutnie każdej sytuacji, czyli taki mężczyzna, zanim coś powie, zanim coś napisze, zanim nawiąże relację z jakąś dziewczyną, na przykład podchodząc do niej w codziennej sytuacji, to rozkminia, jeżeli zrobię to, jeżeli powiem tamto, jeżeli napiszę to, to w jaki sposób ona zareaguje. I chcę mieć przygotowany często, ja przynajmniej tak bardzo długo miałem, idealny skrypt i każdy krok, który może się wydarzyć po tym, gdy on wysunie ze swojej strony chęć poznania jakiejś kobiety. I jednocześnie, gdy już ta kobieta jest naprzeciwko tego mężczyzny, na przykład gdy siedzą na randce albo gdy rozmawiają, bo trafili na siebie w sklepie, czy na siłowni, czy na ulicy, to taki mężczyzna zamiast być z tą dziewczyną, doświadczać jej w pełni, głęboko oddychać, cieszyć się z tym, że tworzy się między nimi coś naprawdę wyjątkowego, to on cały czas siedzi w swojej głowie mega spięty, mega rozkminiający i każdy minimalne słowo, każde pojedyncze słowo, każdy minimalny ruch tej kobiety rozkminia i myśli, co to może oznaczać, jak ja mogę do tego się dopasować, co ja mogę tu zrobić, żeby poprawić swój performance. I to często sprawia, że ten facet de facto nie obserwuje tej kobiety, nie zauważa subtelnych sygnałów niewerbalnych, na przykład tego, co się dzieje na jej twarzy, to w jaki sposób ona się porusza, to jaka jest między nimi energia i podejmuje później nieskalibrowane działania, w ogóle niedopasowane do sytuacji, dziwne rzeczy mówi, dziwne rzeczy robi, bo tej analizy jest zbyt dużo i ta analiza wcale nie pozwoliła mu lepiej zrozumieć kobiety i sytuacji, tylko wręcz w drugą stronę zniszczyła ten obraz i sprawiła, że on nie oddaje tego, co rzeczywiście się między nimi dzieje. I dlatego często, gdy bardzo inteligentny facet, podążając za tym swoim naturalnym schematem ciągłego rozkminiania, gdy podchodzi do kobiety albo umawia się na randkę i siedzi obok tej dziewczyny, to w powietrzu czuć taki ciężar, takie spięcie, że to jest takie poważne, że to jest takie trudne, że to jest takie wymagające, Bo ten facet nie może się w ogóle rozluźnić, nie może po prostu być. Tylko cały czas coś się w tej głowie dzieje i naturalnie to przechodzi później na kobietę. Kobieta nie może przy tym facecie wyluzować. No i mamy sytuację, z której nie do końca można wyjść. Obie strony czują się niekomfortowo, obie strony są spięte i nie ma szans na zbudowanie jakiegoś połączenia, czy to emocjonalnego, czy seksualnego między dwiema osobami w takim stanie. Zazwyczaj, gdy na szkoleniu praktycznym, gdzie uczymy facetów poznawać dziewczyny na luzie, swobodnie, w codziennych sytuacjach, postawimy bardzo, ale to bardzo inteligentnego mężczyznę i zdecydowanie mniej inteligentnego mężczyznę, albo nawet tylko trochę mniej inteligentnego mężczyznę, to na początku przy samej nauce podejścia i wyrażania komplementów w stronę obcej kobiety, to właśnie ten inteligentny facet będzie miał większe problemy niż ten mniej inteligentny, dlatego że on potrafi sobie stworzyć tak dużo narracji, tak dużo wymówek, tak wiele warstw stworzyć, dlaczego on nie powinien podejść, albo dlaczego jak podejdzie, to wydarzy się coś złego, że to go zwyczajnie przytłacza i zdecydowanie podwyższa, wystrzeliwuje wręcz w kosmos poziom lęku i sprawia, że to, co naprawdę może się wydarzyć, czyli że ewentualnie no, kobieta po prostu zrobi krzywą minę w najgorszym wypadku i powie, nie jestem zainteresowana, to w jego głowie przez to, jak sobie dużo narracji, argumentów nabudował, to jest tak, jakby podejść do jakiegoś przerażającego dziesięciometrowego smoka i jeżeli on nie będzie zainteresowany komplementem, to zionie na ciebie i ty w tym momencie spalisz się na miejscu. Więc jeżeli gdy taki facet zobaczy dziewczynę w swoim typie, zacznie za nią nawet iść, ale zdąży sobie już stworzyć kilka różnych powodów, często w takich warstwach jak w cebuli, że jedna warstwa, druga warstwa, kolejny powód, kolejny, dlaczego on nie, nie powinien podejść, no to faktycznie na tyle go to przytłoczy, że nie będzie w stanie podjąć żadnego działania. I podobnie, jeżeli na przykład pisze taki facet z jakąś dziewczyną i ta dziewczyna nie będzie tak zainteresowana, jak on chciałby, żeby była zainteresowana. Na przykład nagle mu nie odpisała na jedną wiadomość, albo że pisze trochę z opóźnieniem, to on tam doszuka się tylu powodów, żeby przekonać samego siebie, że ta znajomość dalej nie ma sensu i z większym prawdopodobieństwem taki mężczyzna porzuci taką znajomość, niż ten mniej inteligentny facet, który po prostu będzie próbował, będzie częściej chciał się bawić tą sytuacją, testować różne rzeczy i oczywiście też będzie wyciągał wnioski, ale nie będzie to przeintelektualizowane, bo taki bardzo inteligentny mężczyzna czasem potrafi wyciągnąć wnioski totalnie z dupy. I choć generalnie zachęcamy do tego, żeby analizować swoje interakcje z kobietami, żeby wyciągać wnioski, popełniać błędy i później uczyć się na tych błędach, to jeżeli to jest nieustanna chęć zrozumienia absolutnie wszystkiego, to często prowadzi do kompletnie błędnych wniosków i generuje taki ciężar i taki niepokój, że wszystko jest do przekminienia, wszystko trzeba zrozumieć i zamiast po prostu cieszyć się tym, że Ktoś podejdzie do e, obcej kobiety, pójdzie na randkę, zacznie pisać z taką dziewczyną na portalu randkowym, to tam jest cały czas ciężar tego, jakby to było kolejne zadanie domowe albo kolejne zadanie w pracy, które trzeba zrozumieć, które trzeba idealnie wykonać i bardzo ciężko w taki sposób się rozwijać, nie mając poczucia lekkości i radości w całym tym procesie. Tacy faceci mają również obsesję na punkcie zdobywania wiedzy, gromadzenia informacji i czują, że muszą dowiedzieć się absolutnie wszystkiego, zanim spróbują coś zrobić. I paraliżuje ich to, że nie mają jeszcze jakiejś informacji, jakiejś tajemnej sztuczki albo wiedzy, która odmieni to, jak oni postrzegają kobiety i to, jak mogą się pozycjonować w oczach kobiet, zamiast skupić się na fundamentach, podjąć działanie, wrócić ewentualnie później do zdobycia nowej wiedzy, nadpisać tą wiedzą kolejne swoje działanie, ale nie, oni muszą mieć wszystko idealnie przekminione, całą możliwą wiedzę ludzkości najpierw zdobyć i wtedy wychodzą z takiego założenia, że jak już zdobędą tą wiedzę, to ich pierwsze działanie, pierwsze skonfrontowanie się w cudzysłowie z kobietą musi być idealne i nie ma innej opcji niż robić to najlepiej, jak tylko się da. To jest trochę taka rama gram, żeby nie przegrać, zamiast gram, żeby wygrać. I gromadzę te informacje, rozkminiam to wszystko, bo tak bardzo się boję odrzucenia, tak bardzo nie chcę popełnić błędu, że wydaje mi się, że jak tylko zdobędę odpowiednio dużo wiedzy, to wtedy uniknę popełniania błędów. A to totalnie tak nie jest i nie da się, ucząc czegoś, ucząc czegoś nowego, nie popełniać błędów. Z kolei właśnie osoby mniej inteligentne nie przejmują się aż tak bardzo, żeby wypaść idealnie. Ten perfekcjonizm nie jest aż tak bardzo wystrzelony często u takich osób i oni wolą podjąć działanie, zobaczyć, co się wydarzy i wtedy wyciągnąć wnioski, trochę zdobyć nowej wiedzy i podjąć ponownie działanie. I to jest zdecydowanie zdrowsze, zdecydowanie bardziej skuteczne podejście niż próba ułożenia perfekcyjnego planu od samego początku. I ten perfekcjonizm często wiąże się też z tym, że taki inteligentny facet myśli, że musi być nie wiadomo kim, że jeszcze musi poprawić swoją sylwetkę, jeszcze musi lepiej się ubrać, jeszcze musi lepiej zacząć zarabiać, jeszcze musi popracować nad swoją charyzmą, flirtem, poczuciem humoru, swoją aparycją, jeszcze zrobić piętnaście różnych zabiegów i nie wiadomo co, i dopiero wtedy będzie mógł zacząć poznawać kobiety, bo on przecież musi być idealny i najlepszy. I tacy faceci często nie chcą zrozumieć i zaakceptować, że tacy, jacy już są teraz, to często wystarczy do tego, żeby kobiety były nimi zainteresowane. I znowu, to jest super cecha, że tacy faceci chcą się rozwijać, cały czas szukają sposobów na to, żeby stawać się lepszą wersją siebie, ale jest tutaj zdrowa granica. Zauważyłem również, że tacy faceci mają duży kłopot z cieszeniem się rozmową, flirtowaniem, Czerpaniem przyjemności z obcowania z kobietą i byciem w takiej energii płynięcia z flow i patrzenia na to, co fajnego za chwilę wydarzy się między nami, bo dla nich wszystko musi mieć wartość utylitarną, wszystko musi do czegoś prowadzić, wszystko musi mieć jakiś sens, jakąś głębię, do czegoś konkretnego ma służyć dane, dane zdanie wypowiedziane, zdanie zachowane i nie można robić rzeczy po prostu po to, żeby je robić, dla samego faktu robienia. A randka czy podejście do obcej kobiety, nawiązanie jakiejś relacji, czy to na żywo, czy przez internet, to nie jest zadanie, to nie jest projekt do wykonania, do zrealizowania na sto procent, bycia produktywnym w tym wszystkim, czy optymalnym. To jest bardziej taniec, to jest zabawa, to jest coś, co dzieje się na naszych oczach i czego nie możemy w dużej części skontrolować, tylko potrzebujemy dynamicznie do tego się dostosowywać i pozwalać na to, żeby ta relacja między mną jako mężczyzną i kobietą rozwijała się na naszych oczach. I wreszcie tacy faceci często mają bardzo duże ambicje, bardzo dużo robią rzeczy w życiu, podejmują wiele projektów, rozwijają się na wielu płaszczyznach, chcą być we wszystkim najlepsi i zwyczajnie nie traktują tak priorytetowo rozwoju w relacjach damsko-męskich, bo mają tak wiele innych rzeczy na głowie. Zaraz powiem Ci, jak te wszystkie problemy możesz zaadresować, natomiast jeżeli podoba Ci się ten film i generalnie moja działalność, to zapraszam Cię, abyś zostawił łapkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybował mój kanał, a jeżeli masz jakieś przemyślenia na temat tego, o czym dzisiaj mówię, to z wielką przyjemnością przeczytam Twój komentarz pod tym filmem. Więc jak te wszystkie blokady zaadresować? Po pierwsze, modeluj osoby, które w tym momencie świetnie sobie radzą z kobietami, mają charyzmę, mają lekkość, mają płynność. Czujesz, że, czujesz, że są w tym naturalnie. Czy to poprzez nauczenie się tego, czy poprzez to, że po prostu wychowali się w takim środowisku i postępuj tak jak oni. Staraj się wyobrażać sobie, że jesteś nimi i modeluj te ich zachowania, te ich wypowiedzi, sposób, w jaki przedstawiają siebie przy innych ludziach, sposób, w jaki oddziałują na innych ludzi i zobaczysz, że takie modelowanie przekształci do pewnego stopnia Twoją osobowość i sprawi, że będziesz mniej siedział w swojej głowie. A nawet jeżeli nie będziesz cały czas świadomie replikował danych zachowań czy sposobu bycia osoby, do której miana aspirujesz, to samo przebywanie z osobami, które już teraz lepiej sobie radzą w relacjach, są w tym płynniejsi, a także generalnie mniej myślą, a więcej czują, więcej są w ruchu, więcej są w działaniu, da Ci bardzo dużo i poprzez proces osmozy, naturalnie przebywając w takim otoczeniu, zaczniesz zachowywać się inaczej, nawet jeżeli sobie tego nie uświadomisz. Idealną okazją do tego dla Ciebie będzie konferencja A F Nights, którą organizujemy już za chwilę, piątego września w Warszawie, siódmego września w Lublinie.
Chcę powiedzieć, że to naprawdę mega ciekawe i uważam mega potrzebne wydarzenie.
Uważam, że konferencja była bardzo udana, bo naprawdę jest kupę mięsa.
Że no jestem mega, mega zadowolony, że w końcu się zdecydowałem.
Mięsko. Generalnie mięsko.
To jest druga edycja wydarzenia, które poprowadziliśmy w kwietniu w tym roku, które okazało się ogromnym sukcesem. Jest to przestrzeń, gdzie nie tylko będziesz mógł posłuchać wiedzy, którą przekażę ja, Vincent czy nasz nowy trener Mariusz, ale także poznać osoby o podobnych celach, które również chcą rozwijać się z kobietami, które również chcą mniej rozkminiać, mniej wszystkiego analizować i lepiej sobie radzą po prostu z byciem. Więc jeżeli chciałbyś poznać takie osoby i od nich przejąć te cechy, których Ci brakuje, to to jest świetne miejsce, żeby na takie osoby trafić. Więcej informacji o wydarzeniu znajdziesz w opisie tego filmu. Natomiast musisz się pośpieszyć, bo zostały dosłownie ostatnie dni, żeby nabyć swój bilet. Natomiast co możesz robić na własną rękę, gdy nie masz wokół siebie takich osób, które możesz modelować, wśród których możesz przebywać? Na pewno ogranicz liczbę aktywności, które wymagają od ciebie nieustannego siedzenia w głowie. Więc jeżeli na przykład jesteś programistą, przez osiem godzin dziennie rozwiązujesz problemy, pracując dla jakiejś korporacji przykładowo, to zamiast po pracy siadać do swojego prywatnego problemu, prywatnego projektu, gdzie znowu rozwiązujesz problemy, gdzie znowu siedzisz w swojej głowie, poświęć ten czas na inne aktywności, które wyrzucają cię z głowy i bardziej prowadzą cię do ciała, do serca, do robienia, do bycia i wybalansuj to, ile godzin spędzasz w głowie, a ile godzin spędzasz właśnie w sercu, czy w, czy w ruchu, czy po prostu będąc, odpoczywając, regenerując się, a nie cały czas rozwiązując problemy, analizując i myśląc o tym, czy coś ma sens, czy coś do czegoś prowadzi i trochę się w ten sposób, może nawet nie ogłupić, ale pozwolić twojemu mózgowi, żeby się zresetował, żeby sobie odpoczął i żeby poszedł sobie na zasłużony urlop, bo mózg może być naprawdę świetnym narzędziem, ale często osoby wysoce inteligentne, dla nich mózg staje się więzieniem i to jest jedyna przestrzeń, w której oni funkcjonują. Więc jeżeli też czujesz, że to jesteś ty, poza wybalansowaniem aktywności, które wykonujesz, warto, żebyś nauczył się być w lepszym kontakcie ze swoimi emocjami. I tutaj świetnym sposobem na to może być pójście na psychoterapię, gdzie zaczniesz obserwować, nazywać, odczuwać różne emocje i zobaczyć, że poza myśleniem, poza tym, co podpowiada ci głowa, jest wiele innych przestrzeni, wiele innych sposobów na to, żebyś mógł doświadczać otaczającej cię rzeczywistości, chociażby właśnie poprzez czucie. W tym pomoże ci też na przykład chodzenie na zajęcia improwizacji teatralnej, gdzie będziesz musiał wypowiadać słowa, będziesz musiał trochę myśleć, ale będzie to zdecydowanie bardziej kreatywne, spontaniczne tu i teraz, czy chociażby praktyka jogi, która pozwoli ci skupić się na ciele, na oddechu, na tym, jak się czujesz i nie będziesz musiał tam niczego rozkminiać. Warto również, jeżeli już randkujesz z kobietami, masz okazję, żeby chodzić na spotkania, czy podchodzisz do kobiet, identyfikował, z jaką kobietą masz do czynienia, bo dla niektórych kobiet twój wystrzelony w kosmos poziom intelektu może być bardzo pociągający, bardzo atrakcyjny i randka, gdzie przegadasz to spotkanie na jakieś bardzo ważkie, głębokie, mega poważne, stymulujące intelektualnie tematy, może być przy takiej kobiecie naprawdę super sposobem, żeby zbudować z nią połączenie. Natomiast dla większości kobiet będzie to trochę przytłaczające, trochę odpychające. Jeżeli zorientujesz się, że masz do czynienia z kobietą na trochę niższym poziomie intelektualnym, w pewnym sensie polecam Ci, żebyś się ogłupił, żebyś nie był aż taki poważny, nie był aż taki filozoficzno-terapeutyczny, tylko żebyś bardziej skupił się na fanie, na flircie, na tym, żeby bawić się tym i nie być aż tak poważnym mężczyzną. Zaakceptuj też to, że prawdopodobnie nie potrzebujesz w tym momencie żadnej nowej wiedzy. To, czego potrzebujesz, to jest działanie. Więc jeżeli przez ostatnie miesiące czy lata zdobywałeś wiedzę, to to jest teraz moment, żeby poucinać to, czego nie możesz w tym momencie wykorzystać, bo najprawdopodobniej dziewięćdziesiąt procent wiedzy, którą masz teraz w głowie, którą zdobywałeś z różnych źródeł, jest kompletnie bezużyteczna albo przynajmniej nie jest Ci potrzebna na tym etapie rozwoju. Tym bardziej, jeżeli zdobywałeś wiedzę z dwudziestu różnych źródeł, od dwudziestu różnych ekspertów relacji, to wybierz jedno źródło, wybierz absolutnie fundamentalne koncepty, których potrzebujesz w tym momencie, zaaplikuj to, poświęć na to kilka tygodni, a najlepiej kilka miesięcy i dopiero gdy wdrożysz całą tą wiedzę krok po kroku, po małych kawałkach, zgodnie z zasadą just in time learning i zobaczysz, że ta wiedza nie działa po tym, jak ją wdrożyłeś, to jest to moment, żeby przejść na filozofię innej osoby, innej firmy, spróbować tego, co oni czy co on proponuje i ponownie powtórzyć ten proces. Zamiast mieszać wszystkie koncepty z całego świata, robić sobie mętli w głowie, gdzie znowu to przyniesie Ci więcej niekorzyści niż korzyści i wygeneruje w Twojej głowie totalny paraliż i zagubienie. I gorąco Cię proszę, żebyś pozwolił sobie na popełnianie błędów. Czas na wyciąganie wniosków, na próbę naprawy rzeczy nie jest przed tym, zanim podejmiesz działanie, tylko po. Więc jeżeli pójdziesz na randkę, to nie myśl przed o tym, jak tam perfekcyjnie wypaść. Oczywiście ułóż sobie jakiś plan, pomyśl, z jaką intencją tam idziesz, czego chciałbyś się nauczyć poprzez spotkanie z daną dziewczyną, ale jak już jesteś na miejscu, wytnij te wszystkie rzeczy, skup się na byciu tu i teraz. I jeżeli zauważysz pewne aspekty tego spotkania, które zwróciły Twoją uwagę, to zaufaj sobie, że je zapamiętasz i dopiero gdy wrócisz do domu, otwórz sobie laptopa czy notatnik i wtedy zacznij wpisywać wnioski. Ale pozwól sobie na to, żeby popełniać błędy, żeby zachować się dziwnie, żeby mówić głupie rzeczy, żeby wchodzić w niekomfortowe sytuacje, żeby tworzyć niezręczne sytuacje między tobą i kobietą, bo to tam właśnie kryje się najwięcej okazji na rozwój i na przekształcenie swojej osobowości. I na koniec potraktuj swój rozwój z kobietami jako prawdziwy priorytet, bo jeżeli będziesz zabierał się do tego jako coś, co robisz przy okazji, albo że no, chciałbym w sumie stworzyć jakąś fajną relację, ale nie wiem, w sumie nie chce mi się chodzić na te randki, poznawać tych kobiet, jakoś to będzie, to raczej nic z tego nie będzie, więc jako inteligentny facet na pewno masz dużą motywację, żeby robić różne duże rzeczy w życiu i potraktuj rozwój z kobietami właśnie jako kolejny projekt, któremu poświęcisz całą swoją uwagę, a nie będziesz traktował to po macoszemu. I to tyle na dzisiaj, natomiast jeżeli chciałbyś, żebym ja osobiście, czy ktoś z naszego zespołu Atrakcyjny Facet osobiście poprowadzili Cię przez proces ogromnej transformacji, niezależnie od tego, czy Twoim problemem jest zbyt wysoka inteligencja, Twój wzrost, Twoje kompleksy, czy dowolny inny powód, to patrząc na grupę osób, którym pomogliśmy, już grubo ponad kilkaset osób, czy to na szkoleniach, czy na programach mentoringowych, jestem pewien, że będziemy w stanie pomóc również Tobie, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zobacz opis tego filmu, znajdziesz tam linki zarówno do szkoleń na żywo praktycznych, jak i do trzymiesięcznego programu mentoringowego, a my widzimy się w następnym filmie już za dwa tygodnie. Na razie.